Dzień dobry, dziękuję. No, na początku wypadałoby pogratulować Zagłębiu za zwycięstwo w tej ostatniej kolejce. Cóż, no my się na pewno smucimy, bo bardzo nam zależało, żeby po tej ostatniej porażce z Chojniczanką zgarnąć tu jakieś punkty, najlepiej 3. To był taki mecz momentów, w którym my mieliśmy lepszy początek, mieliśmy lepsze sytuacje, ale dzisiaj przede wszystkim zawiodła skuteczność w trzeciej tercji, bo mieliśmy dużo sytuacji do tego, żeby sytuację lepiej zakończyć, albo przede wszystkim Zagłębie dobrze pracowało w powstrzymaniu i w zasadzie jak mieliśmy jakieś dobre sytuacje do tego, żeby oddać strzał, czy mieć jakąś z tego lepszą okazję, to zawsze na ostatniej linii stawał obrońca Zagłębia. U nas tego trochę brakło, nagle gdzieś wcześniej popełniony błąd, wątpliwy rzut wolny, z którego Walencja super uderza i w zasadzie sytuacja bez wyjścia, bez szans Wiktor Kaczorowski. No przy drugiej bramce trochę się drzemnęliśmy, bo gdzieś tam spada piłka Niewolisowi, uderza pod dalszym słupku, też nie do obrony. Później oczywiście w drugiej połowie trochę poszliśmy na huki, może niepotrzebnie, przez co mogliśmy się nadzieć i przegrać to wyżej. Później końcówka trochę opanowaliśmy jakby emocje i były ku temu sytuacje, żeby nawet zremisować, bo gdybyśmy strzelili szybciej bramkę, to może byłoby trochę więcej czasu na to, żeby się pokusić nawet i o remis, może coś więcej. No ale mimo to strzelając w 92 minucie mieliśmy jeszcze jedną okazję, gdzie piłka tańczyła na linii i nie chciała wpaść, nie wpadła. No jest nam przykro z tego powodu, że nie zdobyliśmy tu żadnych punktów, bo tak jak powiedziałem na wstępie, bardzo nam na nich zależało. To był trudny rok dla Rekordu. Mimo wszystko patrzę z optymizmem na rundę wiosenną, bo sytuacja może nie jest jakaś rewelacyjna, ale też nie jest beznadziejna. Myślę, że jak dobrze przepracujemy, a przede wszystkim odpoczniemy po tym ciężkim roku, to myślę, że z zdwojoną siłą wrócimy na okres przygotowawczy w styczniu i odpowiednio przygotujemy się, żeby obronić drugą ligę dla Rekordu. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie. Na początku chciałbym przede wszystkim podsumować tak te półrocze nasze, które dzisiaj skończyliśmy. Podziękować przede wszystkim kibicom, którzy jak i na stadionie, tak i na wyjazdach nas dopingowali. Bardzo dziękuję w imieniu całej drużyny. Podziękować oczywiście też moim zawodnikom, którzy w ciężkich chwilach potrafili wznieść się na swoją piłkarską jakość i dzisiaj wygrany mecz z Rekordem daje nam satysfakcjonującą pozycję w tabeli. Aczkolwiek też trzeba powiedzieć, że chcielibyśmy więcej, ale trzeba się cieszyć z tego, co się ma.
Tak więc też musiał też podziękować oczywiście władzom klubu za to, że wytrzymały ciśnienie odnośnie tego małego kryzysu naszego, który przeżywaliśmy. Dzisiaj w tych ostatnich 5 meczach zrobiliśmy 8 punktów i jesteśmy z tego też zadowoleni. Jeśli chodzi o mecz, myślę, że do 60., 70. minuty kontrolowaliśmy mecz. Rekord bardzo dobrze wychodził z kontratakami. Szkoda tej straconej bramki. Szkoda, że weszliśmy w taki rytm trochę bojaźni i oddaliśmy inicjatywę przeciwnikowi w drugiej połowie. Ale najważniejsze są te 3 punkty, które zdobyliśmy. Tak więc gratulacje dla zawodników. Mamy przed sobą teraz roztrenowanie i na pewno w przyszłym roku, już w styczniu, będziemy musieli dużo poprawić. Jest dużo do zrobienia, ale tak jak powiedziałem na samym początku, ogólnie na dzień dzisiejszy jesteśmy tam, gdzie minimum powinniśmy być.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania z sali? Bardzo proszę.
Łukasz Maj, Zagłębie Sosnowiec. Takie można było odnieść wrażenie, patrząc na drugą połowę, o czym pan już tutaj powiedział, że przeprowadzone przez pana zmiany nie bardzo pomogły drużynie, bo w tym środku pola po zejściu Pawlusińskiego i po zejściu Dudy zrobiła się taka jakaś, można powiedzieć, duża luka, którą wykorzystywali piłkarze Rekordu. Czy ci zawodnicy zeszli, bo nie wiem, bo byli już, nie mieli sił do gry, czy pan w ogóle chciał ich jakoś inaczej widział tę sytuację, drugą połowę?
Nie wiem, doskonale sobie zdawałem sprawę, że dopóty, dopóki Pawlusiński i Duda byli na placu, dobrze to wyglądało, trzymaliśmy ten środek, no ale są pewne ograniczenia, jeśli chodzi o motorykę i dwóch z tych zawodników prosiło o zmianę. Na parametrach, którymi się posiłkujemy podczas meczu, też wyglądało to, że zrobili ponad 150% swoich takich założeń, jeśli chodzi o motorykę i już nie mieli z czego dawać. I też to było widać przy kontratakach przeciwnika. Musieliśmy wprowadzić trochę świeżej krwi, aczkolwiek ta świeża krew to są sami młodzieżowcy byli dzisiaj. Wiemy o tym, że za kartki pauzował Mularczyk, Piotrek Marciniec i Roko. No i na pewno to też pokazuje trochę nam, kim też dysponujemy w takich meczach, zawodnikami młodymi, którzy no, czasami są w stanie wziąć na siebie ciężar gry, a czasami, tak jak dzisiaj, było widać, że trochę ich to przerastało. Ale tak jak powiedziałem, Cieszę się, że żeśmy wygrali i te zmiany, które były zrobione, większość tych zmian poza zmianą Borunia w przerwie, no, wynikały ze zmęczenia.